Ginkgo biloba, substancja, która najczęściej podejrzewana jest o swoje działanie wspomagające naszą pamięć i koncentrację. I słusznie, jednak jest to substancja, która w swoim składzie zawiera ponad 60 substancji bioaktywnych, to znaczy takich, które w różny sposób mogą wpływać na nasz organizm. Przede wszystkim trzeba wspomnieć o tym, że ginkgo biloba uszczelnia nam naczynia krwionośne. W prostych słowach ujmując, wspomaga nam regenerację naszych żył, przez co stają się one bardziej odżywione i są bardziej skłonne do transportowania substancji odżywczych do całego naszego organizmu. Pierwsze objawy, jakie powinniśmy zauważyć przy okazji suplementacji i wzmacniania naszych naczyń, to to, że zmniejszą nam się cienie pod oczami, że będziemy mieć mniejsze obrzęki, że mniej widoczne będą pajączki gdzieś tam na skórze. W dalszym etapie będzie nam się normalizował poziom cholesterolu, bo też krążenie będzie bardziej znormalizowane. No i przede wszystkim będzie też wpływać na naszą pamięć i koncentrację, ponieważ od niedawna wiemy także, że ginkgo biloba wpływa pozytywnie na nasze komórki nerwowe. Jest w stanie je regenerować, dlatego będziemy tą ginkgo bilobę wykorzystywać także przy zapobieganiu demencji starczej, przy zapobieganiu chorobie Alzheimera, czy przy leczeniu jakimś przeciwdepresyjnym, czy po prostu przy objawach nadmiernego zmęczenia czy nadmiernego zestresowania organizmu. A propos tego zestresowania, to właśnie ginkgo biloba jest także antyoksydantem, przez to będzie wpływać hamująco na starzenie się organizmu, będzie zapobiegać nowotworom, no i będzie generalnie dodawać nam energii i sprawiać, że będziemy mieć więcej sił witalnych, przez to także, że wpływa na nasze libido. Tak, to libido, które możemy wykorzystywać w przeróżnych aspektach naszego życia, także dla osób, które pożegnały się niedawno z kawą, aby zapobiec takim objawom odstawienia kawy, gdzieś tam ginkgo biloba będzie bardzo dobrze to wspomagać i wspierać nasz układ nerwowy. Przez to, że ginkgo biloba może wpływać nie tylko na układ nerwowy, ale też na układ krążenia, może być wykorzystywana przez kobiety przy redukcji gdzieś tam objawów napięcia przedmiesiączkowego, jakieś bóle, tkliwość piersi, tak, czy objawy już związane z samą miesiączką, ginkgo biloba będzie je gdzieś tam normalizować i hamować. Z drugiej strony ginkgo biloba jest też często wykorzystywana przy okazji walki z nadmiarem kilogramów, z tego względu, że wiemy, iż jest ona w stanie wspomagać redukcję tkanki tłuszczowej, także tych nadmiarów tuż podskórnych, tak? Czyli tych, które związane są z gromadzeniem się celulitu, tego najbardziej znienawidzonego przez kobiety. Są również badania, które wspominają o tym, że ginkgo biloba może wspomagać nam produkcję kolagenu, dlatego przy okazji jakiejś kontuzji czy po prostu przy dużej aktywności fizycznej również ginkgo bilobę możemy wykorzystywać. No i tak naprawdę po tą ginkgo bilobę sięgamy w przeróżny sposób, tak? Niektórzy piją herbaty, inni wolą suplementy i tak naprawdę tą suplementację w firmie Coral także możemy zaproponować. Taka optymalna dawka ginkgo biloba to 2 kapsułki 2 razy dziennie przy suplementacji utrzymywanej przez przynajmniej miesiąc i wtedy po 2-3 tygodniach powinniśmy już zauważyć pierwsze pozytywne efekty. Dajmy się zaskoczyć ginkgo bilobie.
Że Barbara za szybko wystawi życie, więc mówię, że